Ale patrz, kraty w oknach, czyli po prostu się obawiali włamania. Miejsce totalnie na zadupiu. Wydaje jakiś hałas, jakiś dźwięk. I to będzie znak dla nas.
Idź stąd.
Bardzo, bardziej to się dosadnie się nie da. A właśnie pytałem się, czy mamy sobie stąd iść.
Przyjdź po mnie.
Siemanko moi drodzy, na kolejnej wyprawie. Jesteśmy dzisiaj w bardzo mrocznym miejscu. A zresztą jak widać, ciemno jak w dupie, nic nie widać.
Dobra, już myślałem, że tam jest kamera. Ale jednak nie.
Zamierzamy właśnie zaraz wkroczyć do małego domku na poboczu na ulicy.
Ale to nie jest zwykły dom.
Bardzo mroczny dom. I widać, że tutaj konkretnie to psy dupami szczekają w tym miejscu.
Tak. Jest to wioska, gdzie jest jeden dom opuszczony, więc można powiedzieć, że jesteśmy w opuszczonej wiosce całej.
Na totalnym zadupie, no. Wymarłej. I co? Wbijamy do środka. A to, co zostaniemy w środku? Oglądajcie z nami. To co? Jedziemy z koksem, nie?
Jak zawsze.
Jak zawsze. Kable wiszą na moje, także też... Także za liczniki już tutaj chyba nikt nie płacił już.
Ale jest to jakoś całkiem niedawno opuszczony dom, tak mi się wydaje. Patrząc na stan tego wszystkiego. Nie mogę już kopię.
Meble wypieprzone na zewnątrz.
Absolutnie nic.
W szopie różne stare graty, nie?
No.
Jakieś taborety. No, patrz, worek wszystko spakowane. To jakby ktoś śmieci wynosił. Buta dla psa, no. Takie. I wsio. Powiem ci, że od razu nosi mnie, żeby wyciągnąć K2.
Tak.
Nie wyobrażam sobie tak, żeby jak chcesz iść do kibla, musisz wyjść na dwór.
No stary, to była norma kiedyś, nie?
No ja. Wiesz, minus 15 czy coś.
No.
Musisz dylać na dwór.
I dupę na zewnątrz wystawiać, nie?
No. No i wejście na strych. Zobacz, jakieś takie rysunki. Ciekawe. Uważaj tutaj.
Czemu?
Podłoga jest zerwana.
Jakieś obrazki są.
No jakby nie wiem. Mieszkała tu jakaś rodzina. Zobacz to. Tu masz jakąś butelkę, która kiedyś była wycinana na coś.
Jak ładnie artystycznie, nie?
No.
Ale patrz, kraty w oknach, czyli po prostu się obawiali włamania. Miejsce totalnie na zadupiu.
Nie dziwię się.
Więc ja też bym się tak chciał, ja też bym się zabezpieczył na pewno.
No.
Byłeś tutaj?
Zobacz, sufit jest też dość.
To jest farba, wiesz?
Szczerze, chyba lekko bym się obawiał.
No. Można gdzieś nogą zakotwiczyć, nie? Urzęsnąć.
Ale
Patrz, miałeś rację. Jakaś artystyczna rodzina.
no, a co?
Patrz na to.
Wow. Jakaś pracownia to była. Ej, czekaj, są tu jakieś...
Diabelskie malunki. W takich miejscach.
Pierwsza B. Z pierwszej klasy malunek. Wow.
A wiesz co, chyba dawno nikogo tu nie było.
No.
Takie pajęczyny są, że hej.
Boże święty, rower za 159 zł.
Z którego roku?
Właśnie szukam.
Nie widzę nigdzie napisu.
Nie wiem czemu, wiesz, ale jakieś puste buty w takich miejscach zawsze robią na mnie wrażenie. Patrz, kraty w oknach, nie? To samo jak tam.
No.
Wszędzie są kraty. Jak to musiało creepy wyglądać, nawet w momencie, kiedy tutaj się jeszcze ludzie mieszkali.
A zobacz tutaj. No, a zobacz w ogóle tutaj są wymontowane okna.
Jakie?
Wymontowane. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest chodzenie na górę. Zobacz, co się dzieje już tutaj, nie?
No ale to z dołu. A u góry zobaczymy.
No, ale zobacz, co się dzieje nad nami.
Ja nie wiem, czy tam w ogóle będzie możliwość chodzenia, także zajrzymy ewentualnie, nie?
Wejście na pewno jest. Działa.
Zielony.
Działa, ale na zielono.
No. Przy okazji zobaczymy, co tu ciekawego można znaleźć.
Tak jak mówiliśmy.
Wszystko wyłącz.
Już wariuję. Tak. A weź odwróć kartkę. Może gdzieś powinno być podpisane. Nie.
Wszystko jest małe. Z Gwiezdnych Wojen, nie?
No, mamy fala. Matematyka.
Mocne.
Czekaj. Co? Co?
Weź zobacz tą kartkę świąteczną i to. Może się czegoś dowiemy.
Zacnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Życzymy Janka z Albinem i rodziną. Osobne życzenia dla Fredzia i jego rodziny.
Tam nie ma żadnego adresu.
Bydgoszcz 4.
Dawno nieużywany.
Resztki bombek. Wiesz co? Tak naprawdę to chyba może powinniśmy, nie wiem, czy skupić się może na jakichś badaniach.
Chodźmy na razie do końca, zobaczymy, co?
Dobra.
Wiesz co, chodźmy może jeszcze tam do drugiej części budynku. To ja.
Choć raz.
Jest jakieś 15 w takim razie. Drugi tam do tamtego. Metrażowo.
Ale nie za ciekawie tutaj. Nie za ciekawy klimat jest w tym miejscu. Patrz. Patrz, w jakim domu na tym samym poziomie jest od razu wejście do tego,
No, czekaj.
do pieca. I tutaj wejście po drabinie na strych, mała komórka, nic więcej nie ma. Już jakieś wiesz, siano, resztki śmieci.
Coś jest tam w tym strychu?
Uważaj, jak chodzisz tutaj, nie?
Mhm.
Drzwi, wyprute okna. Generalnie nic nie ma u góry.
Nie. Pustostan. Faktycznie. Stare styropiany.
Ale patrz, <clears throat> ten strych jest całkiem okazały. Duży jest, jak na taki mały domek. Ta
Nie jest
podłoga jest taka średnia. Wolałbym się wycofać, zwłaszcza, że tu nie ma za wiele do zobaczenia. O, wyjmę K2, zobaczę, czy może będziemy w stanie coś tutaj wyczuć.
Na tą deskę uważaj. Nie no, nic za bardzo nie pokazuje.
No to jak ty na K2, to przy okazji odpalimy coś więcej. Wiesz, to, że w danym momencie nic nie ma, to też nic nie znaczy.
No.
Idź powoli. Tak trochę zabrzmiało. Można nieźle jest tutaj niezłą glebę zaliczyć. Więc
Może włącz do kogoś tuba, co? Bo nie unboxa.
zaraz załączę. Spokojna głowa. Dobra. Najważniejsze pytanie. Czy w tym miejscu jesteśmy sami? Halo, czy ktoś tutaj jest z nami w tym pomieszczeniu albo w tym domu?
Taty.
Aktywność jest jakaś, bo gada jak najęty, nie? Tak. Dziewczyna? Jaki diabelski głos, nie? O kurwa, jakiś demon nam się z nami się. To najpierw mówi facet, potem kobieta. Dziwna akcja. Pochodziłbym tu trochę więcej po tym strychu, ale no mam cokolwiek. Czy ktoś próbuje się z nami skontaktować w tym teraz? Co chcesz nam powiedzieć? Brzmi jak jakiś głos jakiegoś menela. Dobra, na razie się przyłączymy.
Ja czemu?
Halo, chcemy usłyszeć, czy ktoś tu jest z nami w tym pomieszczeniu. Proszę alarm.
Uzyskiwać.
Zobacz.
Okej. Wszystko jasne. Dobra.
Zatrzymaj się.
Po co mamy się tu zatrzymywać? Po to, żeby nie zapaść się ze strychu i nie spaść na dół? Żeby się nie zabić? Chcesz nas ostrzec w tym momencie? Skoro już tak rozmawiamy i jesteś tak aktywny czy aktywna, to powiedz nam, jak masz na imię. Ja jestem Karol, a ze mną jest Johnny.
Dach.
Okej, co jest na dachu? Nie możemy tam iść.
O co chodzi z dachem?
Akcentowany.
To woda pieca sobie.
Jak myślisz, do czego to mogło służyć te druty, te haki? Mogli jakieś mięso wieszać? Na przykład?
Są... Czy obrazy do osuszenia? Nie wiem. Albo nawet na... No do wszystkiego mogło, nie? Jakieś potrobili pozostałości były.
Generalnie można było tu wieszać wszystko.
No.
Halo, czy jest tu ktoś z nami? Jeżeli jesteś, odezwij się teraz.
Dach.
To już było. Powiedz, jak masz...
Witam.
No, my też witamy właśnie. Witamy i chcemy... Przychodzimy w pokoju, nie mamy złych zamiarów. Powiedz nam, przedstaw się, jak masz na imię? Nie chcesz się nam przedstawić, nie chcesz nic konkretnego powiedzieć. Czy mamy sobie stąd iść? Zrzuć jakiś przedmiot, na przykład ten szpadel. Porusz nim, albo wydaj jakiś hałas, jakiś dźwięk. I to będzie znak dla nas.
Idź stąd.
Okej.
Kurwa, konkretny przekaz, nie? Bardziej to się dosadnie się nie da.
No.
A właśnie pytałem się, czy mamy sobie stąd iść.
Przyjdź po mnie.
No to albo mamy.
Witam.
Pierwsze słowo było, że mamy się stąd wynosić.
Wojna.
Weź
Błogosławić.
czymś zahałasuj. Zaświecimy trochę na mordę Johnny'ego.
To miałeś?
Dreszcz.
Dreszcz emocji. Czy potrafisz czymś poruszyć? Albo zahałasować, czy czymś poszurać, tak żebyśmy... Pokaż, jaką masz moc.
Pokaż się.
Jesteśmy tu. Jesteśmy tu i przychodzimy w pokoju, w poszanowaniu dla... To ty. Weź mi ten. Skoro to ty, to
Jestem w bólu.
cierpisz? Cierpisz w tym miejscu? Co tu się stało, że cierpisz? Nie możesz zaznać spokoju.
Fałszywy.
Może jacyś fałszywi ludzie cię...
Tak.
Zdumiewający.
No idź, idź.
Zagrożenie.
Zagrożenie. Zagrożenie. Czy grozi nam jakieś niebezpieczeństwo?
Próbuję.
Próbuję. Powiedz nam, co nam grozi. Jeżeli tutaj jest jakaś dusza, to my nie chcemy, żeby tu została.
Nie lubić.
Żeby nie szła za nami.
Prawdziwy.
<clears throat> Prawdziwy, fałszywy. Już jestem skołowany trochę. Klimatyczne miejsce.
Co?
Klimatyczne miejsce. To jest taki domek takiej typowej baby Jagi, nie?
No, taki pośrodku osób niczego.
No. Potem na przykład brała i zamykała w piecu małe dzieci na przykład. Nie wiem, trochę już wymyślam, ale czemu by nie? Masz K2?
No. Cały czas zielony jest.
Wiesz, jak wyobraźnia działa, nie?
No.
Czasami, że tam coś ci się wydaje, że jakiś cień przeniknął albo coś. Właśnie miałem taką akcję.
Typowo, nie?
Przed chwilą, tutaj z tym oknem.
Dobra, chodź. Idziemy dalej. Jaka dwójka dalej nie liczy. Weź to, czekaj. Weź się odwróć. Schowam ci do plecaka.
Co chowasz?
To do temperatury.
Okej.
Zawsze mi wypadają te nazwy. No zobacz, to jest kolejny ten... Coś z butelki. Gdyby jakieś statki budowali.
Artyści.
Ja. Sony Ericsson.
Wszędzie jakieś, patrz, szewki telefoniczne.
Jeszcze więcej podręczników w środku.
Telefony od 20 zł. A nie, to są case'y. Motorola. Siemens.
Nie chciałbym tu spędzić nocy. Chociaż teoretycznie można by się zabarykadować na przykład i zobaczyć, jak to, co to będzie, ale myślę, że byśmy tylko stracili czas.
Można tak.
No dobra, nie wiem, czy warto tu siedzieć. Jest.
Chyba nic ciekawszego nie zobaczymy.
Ale jest taki, wiesz, taki domek jak z horroru.
Tak, mega klimatycznie jest, to trzeba przyznać.
No więc tak, żeby tutaj sobie pójść spać normalnie, to nie wiem, czy nie.
No, nie zasnąłbym.
Tutaj pewnie ani chwili byśmy nie zasnęli.
Już mi ciarka przeszła.
No. Także dziękujemy wam za oglądanie dzisiaj. To już z naszej strony na tyle. Będziemy się żegnać. Dzięki za atencję i pozdrawiamy
Cześć.
z dalekiego zadupia.